Cześć, w dzisiejszym odcinku po, po opowiem trochę o Arturze Szpilce, który był na wywiadzie u Andrzeja Kostyry. To jest ten facet, który mówił na Fury'ego, że jest klaunem jeszcze przed walką z Kliczką. Mm, dał plamę razem z drugim ekspertem od boksu. Nie będę wymieniał jego nazwiska, bo nie zasługują na to. Wyśmiewali Fury'ego, że z Kliczką w ogóle nie ma szans i że w ogóle to jest cyrk. To tak jak Legia odrzuciła Roberta Lewandowskiego, nie poznając się na najlepszym piłkarzu na świecie. Takiego babola strzelił Kostyra. Film jest na YouTubie, jak chcecie, to sobie odszukajcie jak najbardziej. I on dalej pracuje w redakcji sportowej i Super Expressie i też komentuje boks w telewizji, co uważam, że po takim blamażu, tak jak w Legii został zwolniony dyrektor, ten pan powinien zniknąć w ogóle z mediów. Właśnie pan Artur Szpilka w wieku dwudziestu paru lat nazywał Andrzeja Kostyrę z imienia, nazwiska, a teraz w wywiadzie, gdzie ma trzydzieści trzy lata, mówi na pan do niego, co jest śmieszne i nie da się tego oglądać. Mm. Szpilce brakuje jaj i zdziadział teraz, zrobił się dziadkiem bojaźliwym. Yy, coś z wiarą zaczął opowiadać i mm, po Izu Ugonoch, Ugonoch, Izu Ugonoch teraz Artur Szpilka, y, niestety to jest jego koniec, tak jak koniec Izu jest. Y, I po Adamie Kownackim, który już się nie odbuduje po dwóch porażkach z Heleniusem, zostanie nam jedyny prawdziwy bokser Fiodor Czerkaszyn, ale to jest Ukrainiec, a tak to już nie mamy bokserów. Jest to przykre w czterdziestomilionowym kraju. Został nam tylko Fiodor Czerkaszyn, bo i nie ma co ukrywać, Piotr Włodarczyk też już przechodzi powolutku na emeryturę i nic już nie osiągnie, jest po prostu za wolny i za leniwy. Nie mówiąc o Wachu, który całe życie był po prostu za leniwy i za wolny. Także ostatni bokser nam został Fiodor. Szpila zamiast pogonić tego Kostyrę z dupy znawcę, to poszedł do niego i jeszcze go yy, dziwię się, że go nie przepraszał jeszcze na kolanach. Jakby chciał, to mógłby mu wejść w dupę.
Skupia się teraz na walce M M A. Wielki jest zawodnik M M A. Poza, będzie walczył tam, ja nie, nie kojarzę tych zawodników, ale Załęcki jakiś czy tego, no z nim będzie walczył i podejrzewam, że ta walka będzie dość krótka, bo jest to chłopak, który no jest nastawiony na walkę, a Szpilka no nie ma już w głowie walki, tylko jest dziadem po prostu. I ten chłopak może zniszczyć Artura Szpilkę, tak przewiduję, że jednak go pokona. Drugą walkę, o którym mówił, to z tym Menelem, Don Kasjo. I tutaj ma już szansę znacznie większe, bo jest po prostu szybszy od Don Kasjo, większy i powinien sobie z nim poradzić dość lekko. Natomiast z tym zawodnikiem, no to może być ciężki knockout. Tak czy inaczej, bo z Don Kasjo będzie walczył w boksie, a tu w M M A, więc tu raczej szans nie ma z tym Załęckim wygrać. Podejrzewam, że to będzie szybki knockout. Niewątpliwie coś mu odjebało, zrobił się ciotowaty Szpilka i brak mu jaj. Mówił też o walce z Krzysztofem Włodarczykiem, że zaprasza go do M M A, jak obaj są bokserami. No normalnie palant jakiś. Powinien podjąć rękawice, jeżeli jest facetem, mają konflikt od lat yy, i chciał tej walki, no to czemu się teraz yy, nie ustąpi Włodarczykowi i nie podejmie rękawic? Włodarczyk dla mnie yy, ma jaja, nie gada taki głupot jak Szpilka, że yy, no po prostu ma swoje zdanie. Jest bokserem i będzie walczył w boksie i tak się powinien zachowywać facet, a Szpilka jak chce się zachować jak facet, to powinien zgodzić się na boks. A wy co o tym sądzicie? Dajcie znak w komentarzu. Nie hejtujcie bardzo, bo to jest tylko moje zdanie, że to jest koniec Szpilki i już się nie podniesie, a podejrzewam, że tą walkę najbliższą przegra z Don Kasjo, z tym Menelem powinien wygrać, o ile dojdzie do tej walki. Natomiast podejrzewam, że następne walki to jednak będą porażki i to będzie już koniec po prostu Szpilki. No nie daj Boże, jakby trafił na Pudziana, no to Pudzian by go no po prostu obalił, by go wykończył dość szybko. Do usłyszenia, hej, w następnym odcinku.